W ciągu minionych pięciu lat Bielawa zainwestowała w infrastrukturę oświatową około dwudziestu milionów złotych. Mogłaby jeszcze więcej, ale rokrocznie gmina dopłaca do funkcjonowania bielawskich szkół od ośmiu do dziesięciu milionów złotych. Wyniki w nauczaniu są coraz lepsze, ale problemy stwarza demografia i słabe prawo. Mimo to samorządowcy zapowiadają, że będą chcieli utrzymać obecną sieć szkół w mieście.
No jest taki problem. Rzeczywiście budynków w Bielawie w dalszym ciągu jest tyle, co przed, przed powiedzmy dziesięcioma czy dwudziestoma laty, kiedy zaczynałem pracować, a młodzieży jest mniej niż połowa. No i zawsze się pojawia jakaś trudność. Przy czym w tej chwili, w tej chwili przy takim układzie, jaki jest, chyba nie ma jakiejś potrzeby likwidacji jakiejkolwiek szkoły na ten moment. Mówimy tu o szkołach. Jeśli chodzi o przedszkola, to na przykład mamy wszystkie przedszkola już praktycznie poza jednym, są niepubliczne. No i wszystko funkcjonuje, żeby tylko się coś dodatkowo nie popsuło.
Żadnych likwidacji nie przewidujemy. Natomiast dzisiejszą sesję chcemy poświęcić takiemu spojrzeniu, spojrzeniu wstecz, ponieważ na przestrzeni ostatnich kilku lat jednak dokonało się sporo zmian, bo, bo jednak były właśnie likwidowane szkoły numer jeden i szkoła numer pięć. Z perspektywy czasu trzeba powiedzieć, że te decyzje, mimo że były bardzo trudne, okazały się być trafne. Był cały proces związany z prywatyzacją przedszkoli. To też by, była, to też były trudne decyzje. No i dzisiaj chcemy spojrzeć właśnie, jak nasza oświata wygląda.
Sama oświata czy też edukacja w Bielawie ma się dobrze. Wskazują na to nie tylko wyniki w nauczaniu, ale także coraz lepsza baza dydaktyczna.
Możemy się pochwalić bardzo dobrymi wynikami na tle województwa, powiatu, nawet biorąc pod uwagę to, że w naszej gminie na przykład oblicza się do egzaminów gimnazjalnych oddziały przysposabiające do pracy, które w Bielawie istnieją i dotyczą całego powiatu. Także bardzo dobrze oceniam, zresztą będę odczytał oświadczenie, bardzo dobrze oceniam wyniki naszych placówek publicznych. Również dobrze oceniam to, co w placówkach się dzieje, czyli, czyli to, co dotyczy bazy.
W ciągu pięciu lat wydaliśmy na remonty i inwestycje w oświacie dwadzieścia milionów. To, to, jest, to są bardzo duże nakłady i to widać, to widać na naszych obiektach oświatowych, ale też, co mnie bardzo cieszy, że badając tą edukacyjną wartość dodaną, wyniki Bielawy są coraz lepsze. To wszystko składa się na to, że ten trud, ta praca, ten wysiłek Rady Miasta, dyrektorów szkół szczególnie i całej kadry pedagogicznej nie poszedł na marne.
Zdaniem samorządowców dla lepszej kondycji oświaty konieczne są zmiany w przepisach, zarówno w ustawie o systemie oświaty, jak i karcie nauczyciela. Te, których dokonano ostatnio, w ocenie burmistrza Bielawy, są niewystarczające.
To, co Ministerstwo Oświaty przygotowywało, w konsekwencji to są bardzo kosmetyczne zmiany, które w kontekście demografii, czyli spadającej ilości dzieci, no może się niekorzystnie odbić na naszej kadrze nauczycielskiej. E, także ja twierdzę, że to nie chodzi o likwidację karty, natomiast o jej modyfikację, o danie większych uprawnień organowi prowadzącemu, czyli wójtom, burmistrzom, radom miast w tym zakresie, bo my naprawdę potrafimy z oświatą sobie całkiem dobrze radzić.
Obecnie do szkół prowadzonych przez gminę Bielawa uczęszcza ponad dwa tysiące uczniów. Jeszcze dziesięć lat temu było ich o blisko tysiąc więcej.